Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie. Jeszcze na wstępie chcę powiedzieć, że nagrywam sobie na dworzu, bo jest zimowa aura i naprawdę fajnie się wtedy nagrywa. A jestem na, po prostu na podwórku jestem, a się teraz sobie za, za dom wyszłem, bo po prostu tutaj lubię nagrywać, bo chociaż nikt nie chodzi, nie patrzy, do sobie będę tutaj nagrywał. I powiem wam, że ten film nie będzie montowany, bo niestety nagrywam to na starszym telefonie. Ten film może będzie gdzieś z minutę dwadzieścia trwał, bo nie mam po prostu czasu, to nagrywam to na szybko. Ja wiem, że jakiś widz powie, e, czemu ty nie jesteś aktywny na kanale, bo ten... Bo trzy tygodnie już filmów nie było, po prostu telefon mam na prawie starszy. I ten będę miał zapasowy telefon, dostanę tam w przyszłym, przyszłym tygodniu do... Mam nadzieję, że na razie takie filmy dwu minutę dwadzieścia będą wam się podobały, bo dłużej nie mogę nagrywać, bo tylko mogę z minutę ten, ale będę jakieś ciekawe filmy, takie krótkie info vlogi albo luźne vlogi, ale krótkie będę nagrywał. To mam nadzieję, że taki vlog wam się spodoba, bo się bardzo staram i naprawdę dzisiaj rano napadało tyle śniegu, no już wczoraj było dużo śniegu, ale no fajnie, że chociaż napadało, tak fajnie, że chociaż e, napadało. Ja tam nie będę dużo gadał, bo no, jestem tutaj, ale po prostu chcę powiedzieć, że tak wiadomo, Wargaming w oczy na P C, P C daje skrzynki, a ja wpadnę na taki pomysł, żeby sobie karty, tam paręnaście kart kupił i bym otwierał i może by mi też jakiś czołg premium wypadł, ale to na razie, bo będę miał sprzęt swój komputerowy, będę, będę miał tam po prostu swój nowy sprzęt do, za niedługo będę tam nagrywał, ale jeszcze niedługo będę informował nawet na zakładce społeczności. Tak, będę informował na zakładce społeczności. No i nie wiem, to było już by na tyle, wiem, do krótki, luźny vlog, no ale dłużej nie będę nagrywał, bo jest cholernie zimno i ten. To mam nadzieję, że film wam się spodobał i, i zostawicie łapkę w górę, tak, zostawicie łapkę w górę, wbijecie na Instagrama, tak, wbijecie na Instagrama i ten, i zostawicie subika dla motywacji, bo to naprawdę bardzo motywuje. Ja już będę leciał, naprawdę ja już będę leciał, do usłyszenia. Cześć.